Dobra, dzisiaj zagramy w Fortnite'a. I ja robiłem shortsa niedawno. A jeszcze mi się ładuje. Ja jestem w razie co to ja gram na padzie. Więc w razie co to nie wyzywajcie, że gram słabo,
Jestem bambikiem.
bo ja nagrywam pierwszy raz na mój kanał i docencie, co robię i wam pokażę, jak się teraz buduje. Tylko że trochę dłużej. To nie było tak. Trochę mi laguje. Tak w ogóle to nie wiem, czy jeszcze mam na TikToku nagrywam, znaczy no nagrywam takie odcinki trochę z Fortnite'a, trochę z tak, nie wiem, szczerze to nie wiem, czasami inne nagrywam, ale najczęściej to takie inne nagrywam. Nie pamiętam, kiedy ja ostatnio nagrywałem z Fortnite'a, to chyba było z miesiąc temu. Zapomniałem nagrywać. No już. To chyba będzie ten 5 minut ten film będzie trwał. Przepraszam, że tak krótko, ale wiecie, ja Ja trochę... To jest mój pierwszy film na kanale. Jak dobijecie mi dużo ops, to będę robił live'y. Codziennie prawie. Pokażę wam, jak edytuję ściany. No tak. Zaraz jeszcze raz, bo mi nie wyszło. Pokażę wam moje ustawienia. Moje o tutaj są. No, muszę zobaczyć jedno, bo tutaj mam o taką część rozglądania. No zaraz będzie koniec filmu. Ale docencie mnie, bo ja jestem taki trochę słaby, ale nie wiem, możecie napisać w komentarzach, czy jestem słaby, czy dobry, ale nie wiem. Dobra, to więc ten. Do zobaczenia w następnym odcinku. Następny odcinek będzie jutro i wam potem pokażę wam mój team. To jutro codziennie odcinki będą prawie. Nie, będą tylko w soboty odcinki będą. I w niedzielę, i w piątek wieczorem. W sobotę nie wiem, o której może być odcinek, ale w niedzielę jutro będzie o 13. Więc pa pa.